Wędrowni muzykanci, ojej, oj, radi, re. Cudowni dyletanci, nie lubią smucić się. A jeden gra na flecie, drugi na skrzypcach gra i chodzą tak po świecie. Ojej, oj, radira. A jeden cały w piegach, a drugi w kurtce pstrej i nic im nie dolega. Oj, radira, ojej. Przemija rok za rokiem, mija za rankiem ranek. Lecą pieniądze z okien, jak ptaszki pozłacane, bo jeden smyczkiem mówi, drugi na flecie gra. Bo któż by ich nie lubił? Ojej, oj, radira. W drugi dzień Wielkiej Nocy, gdy pachniały hiacynty, ci dwaj grający chłopcy wypadek mieli przykry. Psia noga, niech to diabli, zły los w paradę wszedł. Jednemu skrzypce skradli, zasie drugiemu flet. Nieszczęście mój Wacusiu, co robić, radź, że radź. Piotrusiu, ach Piotrusiu, na czym będziemy grać? Chleb mieliśmy z muzyki, muzykę złodziej skradł. Cóż za przypadek dziki, o podły, podły świat. A już się księżyc bielił i wieczór z wiatrem tańczył. Westchnęli i usnęli wędrowni muzykanci. Gdy przyszła nocna pora, pojawił się cherubin, co kwiaty miał w kędziorach, na palcu wielki rubin. Cherubin, sługa Boży, w obłoku i w atłasie, przed jednym flet położył, przed drugim skrzypce zasie i zasnął ich dokoła snem jako złotą nitką i zatroskane czoła musnął zieloną witką. Zbudzili się muzycy nad ranem chłodnym ranem.
Patrzą, a tu flet błyszczy i skrzypce malowane. Wędrownym muzykantom Bóg zawsze pomoc da. Najdroższym dyletantom. Ojej, oj, radira.
W dniu wczorajszym odbyła się w miasteczku naszym dawno oczekiwana parada kuglarzy. Już od zorzy porannej na głównej ulicy gromadziły się tłumy ludzi, katolicy, marksiści i dziewczęta strojne w bzy i wstążki, i lokalni prezesi klubu dobrej książki. Pogoda dopisała. W ślad za nią kelnerzy dopisali również, co się nie należy. Grzmiało w chmurach, proszę państwa. W tych chmurach nad miastem wysoko. To z chmur krzyczeli umarli kuglarze, że w paradzie wziąć udziału nie mogą. A dołem szli sprzedawcy fałszywych globusów i nieśli ich co najmniej tonę. I gwizdała publiczność, bo wszystkie globusy kręciły się w odwrotną stronę. Za globuśnikami, środkiem ulicy, szli anabaptyści i manichejczycy, murzyni z płaczem, Indianie z Dauni i połykacze ognia i klauni, cyrk pcheł, Ben Ali wlany w trzy pestki i Poniatowski i Paderewski, potem słonie wulgarne z ogromnymi trąbami oraz stwory pół wołu, pół pawia. I też jechał na koniu Norwid, Cyprian Kamil. I nad wszystkim się zastanawiał. A za tłumem, uśmiechając się chytrze, szedł lekkim krokiem księżyc w cylindrze. Zerkał z zachwytem na całe miasto i zdjął cylinder i była jasność.